Cześć, dzisiaj znowu, dawno nie było odcinka, a dzisiaj Farming Simulator dziewiętnaście. Mam nowe konto, wziąłem jako nowy rolnik na Februm. Już jest start. Jeżeli chcesz znać podstawowe obsługi gry, zalecamy ukończenie dwóch pierwszych samouczków szkolenia. Nie chcę. Po co mi samouczek? Jest tu omiń? Czemu nie ma omiń? Czemu tu? Cholerstwo. I tak wygląda. Jak chcecie mieć więcej odcinków, napiszcie w, na komentarzu. Wtedy będę nagrywał dalej. Jeszcze dzisiaj jeszcze jeden odcinek wpadnie i jeszcze nagram jakie, jakie mam gry i wybierzecie, którą grę mam nagrać. Na razie.